Mistrz Cordova poprosił o tłumaczenie późniejszej formy przemowy.
Której formy?
Chorału, bracie.
Ciekawe. No dobrze. Przedstaw mu ostatnią redukcję.
Nie chcę się wymądrzać, ale muszę prosić o wyjaśnienie. Dlaczego spełniamy taką prośbę? Pradawni zakazali dzielić się z obcymi wiedzą o rytuałach.
Pradawni nie uciekli pod ziemię przed opancerzonymi najeźdźcami. Czasy się zmieniły. Poza tym jest pod opieką mistrzyni Jundy. Nie Narkisa, przyznam, ale trudno go nazwać obcym. Zrób, o co cię proszono.
Tak, bracie.
Dobrze, że to znaleźliśmy.
Rozumiem, że oboje znacie Lemę Eusena.
Tak, siostro.
Zgadza się, siostro.
To może wytłumaczycie mi paradoks z piątej księgi?
Eusen zgłębia antynomię oświecenia. To paradoks nieuniknioności cykli.
Wyjaśnij.
Oświecenie określa mianem przerywania cyklu, ale może, zgodnie z kanonem, oświecenie to doświadczanie cyklu. Im bardziej staramy się przerwać cykl, tym bardziej go ucieleśniamy. A jeśli go zaakceptujemy, osiągniemy oświecenie i przerwiemy cykl.
Rzeczywiście. I co o tym sądzisz?
Myślę, że znaczenie jest jasne. Do prawdziwego oświecenia nie dojdzie się logiką.
Aha. Lema od wieków wprawia uczonych w zakłopotanie, ale ty jasno rozumiesz jej przesłanie.
Ja...
Pamiętaj o kanonie. Nie istnieje żadna prawda poza prawdą wszechrzeczy. Nie istnieje żadna wiedza poza mocą wszystkich innych. Bracie, być może musisz powrócić do piątej księgi. Gdy już to zrobisz, zajrzyj też do poprzednich.
Tak, siostro.
Bądźmy z nim ostrożni. Nie mogę otworzyć.
Siostro, czy przekonał cię piąty wywód?
Przekonał? Niekoniecznie, ale na pewno mnie poruszył. Był bardzo poetycki. Niestety nie zawierał w żadnym stopniu spójnej ontologii.
Może przestudiuję go ponownie.
Jak dobrze cię widzieć, Merrin. Co cię sprowadza na Jeddę?
Podczas podróży natknęłam się na pewną grupę. Jej celem jest ukrycie przed Imperium wyczulonych na moc. Słyszałaś kiedyś o ukrytej ścieżce?
Witaj, rycerzu Jedi. Nazywają mnie siostrą Task.
Jestem Cal.
Wieści o twoim przybyciu szybko się rozeszły, szlachetny. Mistrzyni Junda bardzo cię ceni.
Cere i ja wiele razem przeszliśmy.
Jedha to miejsce pełne zaginionych artefaktów, powiązanych między innymi z twoim zakonem. Jeśli trafisz na jakieś zwoje lub inne ciekawe obiekty, chętnie dam ci za nie znalezione przeze mnie skarby.
Dam ci znać, jeśli coś znajdę.
Wiele ci zawdzięczamy, szlachetny. Mam dla ciebie wiele ciekawostek, przybyszu. Bezcenna ciekawostka w dobrym stanie. Wróć, kiedy zechcesz, młody mędrcze.
Jesteś podróżniczką. Znalazłaś jakieś układy poza zasięgiem Imperium?
Nie znalazłam.
W głębi pustyni rozsiane są niezliczone ruiny. Jedna z nich mogłaby być doskonałym azylem dla ścieżki.
Spójrz tylko na to.
Droga zamknięta, przybyszu. Wybacz, Jedi, ale brama musi pozostać zamknięta. W okolicy dostrzegliśmy imperialne patrole.
Rozumiem.
Patrole niedługo się przeniosą, a wtedy będziesz mógł swobodnie się poruszać.
Stare skutery Aratechu. Nie miałem okazji się przejechać.
Melduj, siostro.
Widzieliśmy jeszcze dwa patrole na zboczu.
Dokąd zmierzały?
Na południe. O mały włos nie znalazły naszych skrytek.
Burza piaskowa nam sprzyja. Zapewne zatarła ślady wędrówki. Obserwuj horyzont. Daj znać, jeśli wrócą.
Tak, bracie.
Hej, Cal! Czekaj. Mam go, odkąd działam na własną rękę. Wyciągnął mnie z wielu kłopotów i uznałem, że tobie też się przyda. Merrin, tak? A mogę załatwić drugi, jeśli chciałabyś. No wiesz.
Nie trzeba, Bode.
Dobra, czyli niekoniecznie, jasne.
Mój mistrz niechętnie patrzył na blastery.
Powiedziałeś kiedyś, że to nie broń czyni Jedi.
Walczymy z całą galaktyką. Każda przewaga nad Imperium jest na wagę złota.
Dzięki, Bode.
Dobra, nauczę cię nim strzelać.
Prawdziwy szturmowiec nie będzie stał w miejscu.
Każdy jakoś zaczyna. No i proszę!
Nieźle, Jedi.
To od jak dawna pracujesz dla Sir?
Nie pracuję dla Sir.
Mój błąd. Spokojnie, Cal. Skoncentruj się i pociągnij za spust. Daję wycisk temu manekinowi.
Cal nie lubi szturmowców.
Tak to lubi. Chyba już łapiesz, Cal.
Bracia, siostry, mamy wielce szanownego gościa. Mędrzec, który doradzał mistrzyni Dżundzie. Zapraszamy, mistrzu Cordova. Musisz być zmęczony po podróży. Wskażę ci drogę.
Miło było cię spotkać, Merrin.
Ciebie też, Cal. Powodzenia. Być może wciąż tu będę, kiedy wrócisz.
Mam nadzieję. Nie wierzę, że mistrz Cordova faktycznie tu jest. Przez cały czas podążałem jego śladami.
Cieszę się, że go poznałam. Nigdy nie spotkałam Jedi z lepszym poczuciem humoru.
Do tej pory znałaś tylko mnie i Cere.
Zgadza się. Przypomina mi to stare czasy.
Cere obmyśliła naprawdę sprytną operację.
Czemu tak uważasz?
Te skały to naturalne ekranowanie przed czujnikami.
A jeśli ktoś przez to wszystko przebrnie, a anachoreci zarzucą go holoksiążkami?
<laughs> Nic dziwnego, że Cere tak długo wymykała się Imperium. Umie o siebie zadbać. Rezygnuje z takich możliwości, żeby osiągnąć wyższy cel.
Tak, w jej wypadku pozory zdecydowanie mylą.
To akurat was łączy. Pogadamy później, Cal.
To równie dobry moment na modyfikację jak każdy inny. Ergonomiczny i skuteczny.
I gotowe.